Dobra, yy, zobaczmy jak teraz będzie. Zmniejszyłem F P S, F P S trochę na dwadzieścia pięć. Może teraz będzie trochę lepiej. Mam nadzieję. Zobaczę, czy jest live. Coś tam jest. Dobra. Przyszło powiadomienie. Wyciszę sobie to. Proszę jakość sobie od razu polepszyć, bo jest jakaś w ogóle cyrkowa jakość. Ja mam przynajmniej taką. Ojej. Dobra. Włączę sobie tryb streamowania chwila tylko. Nawet nie dwójka, sorry, jedynka. Bez dwójki. Live M S P. Może Star Planet wezmę. To samo. Hejka, kochany. Waliło mi live'a ogólnie, no wiadomo, tak. No i znowu jest czerwone, no halo. Nie, wiecie co, to jest naprawdę potrzebne. Nie? To jest bardzo potrzebne. Ten, ten komputer, to nawet nie ma już żartów teraz. Niestety. To jest bardzo ważna rzecz. Jakby bez tego nie damy rady. Po prostu nie damy rady bez tego. No. Muszę jeszcze animację sobie zmienić, więc chwilę. No, dobra, teraz będzie może trochę lepiej. Żeby animację sobie zmienić. W ogóle bardzo dziękuję za łapkę. Polecam zostawić też łapkę, żeby live'a trochę wyniosło bardziej. Żeby też była, było inaczej. Mm, dobra. Ja sobie tutaj włączę live'a. I czat na żywo sobie zrobimy. I się wyloguję może, żeby takich lagów aż nie było. Więc bardzo polecam zrobić łapkę. Dziękuję, dziękuję ci bardzo, dziękuję, naprawdę. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jest mi smutno, wiecie? Jest mi smutno. Trochę. Że zaloguję się, super. Masakra po prostu. Smutno mi się na to patrzy, no. Nie chcę, żeby mnie tak wywalało. Bardzo mnie to denerwuje. Bardzo, ale to bardzo. Z tego zasłynąłem właśnie z live'ów przecież. Wiecie, o co chodzi. Bierzemy sobie jakiegoś luczka, oczywiście w rudym, bo to jest konto, na którym mam rudy kolor włosów. I mam diamenty też. To jest też fakt. Więc mogę tutaj być bogatym. Właśnie, kochani, polecam wam zostawić łapeczkę w górę. Bardzo ci dziękuję, że tak piszesz. Przypnę to. Przypnij, przypnij.
Niestety zasięgi mojego kanału są raczej niskie w tym momencie, no bo wiadomo. O, Wiktoria nam dała grafa. Dziękuję bardzo. Nawet nie wiem szczerze. Um, miałem tyle rzeczy w tych szafie i te rajstopy, Boże. Nie mogę. I te rajstopy, to też jest dobre. Tego to powstało w ogóle, nie pamiętam kiedy. Powstało na pewno w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale chyba w grudniu. Więc no. To nie jest konto e, dramy, ale jest konto idą rajstopy. Dobra, to nie było w czasie dramy żadnej ani nic. Tutaj mam dużo też, yy, no wiecie, tego, tych szwów, czy jak to się tam nazywa. Tutaj mało osób gra, więc to jest plus, że tutaj mogę sobie jakby mieć trochę więcej możliwości. Myślę, że teraz będzie trochę lepiej. Są mniejsze lagi po prostu. Więc na razie będę grać, grać na koncie Wakuol do odwołania na live'ach, bo jest po prostu mniej lagów. I będę dawać za donate na koncie Wakuol, więc może teraz Wakuol będzie moim bardziej głównym kontem, że tak to nazwę. Żeby po prostu tam... Ojejku, sześć osób mi pokazuje, witam wszystkich. Polecam pisać na czacie, polecam zostawić łapkę w górę, polecam, wiecie, donate idą na komputer, dlatego przypominam, żeby nie było. Wszystko idzie na komputer. Więc teraz do odwołania gram na koncie Wakuol. Mm, po prostu i tyle. Jezus. pięć do cztery do ładowania wysłane. No nie przydałby mi się tutaj doładowanie, ale no, ale mi się wymienić tak z kimś w sumie. No nie taki błąd. Przykro mi jest, że tak się dzieje na moich live'ach. Kiedyś tak nie było. Nigdy. Aż tak nie było nigdy. Czekajcie, bo mi zaraz powiadomienia przychodzą od pana Vero. Nie chcę, żeby tego było widać na razie. Może mm, włączę sobie tryb nie będą przychodzić te powiadomienia. Będzie tryb streamowania, wiecie.
Dobrze, tak będzie lepiej. Bo po prostu nie będę powiadomień dostawać wtedy, wiecie, i będzie tak milej. Trzymajcie się, kochani, wszyscy w ogóle ogólnie. Polecam też zostawić łapeczkę w górę. Aha! Pokazuje mi, że mam zero łapek. Coś, coś się chyba zepsuło. Okej, okay, mam jedną, a nie zero. Nie wiem, a dobra, też mam jedną tutaj, dziwne. Nie wiem, o co chodzi. Ale może polecam zostawić drugą łapkę. Polecam, polecam. Aha, co to ma być? Co to ma być w ogóle? Ja chcę tutaj. Muszę napisać jeszcze raz, że nagrywam. To jest, to jest jakiś joke chyba. Kasuj to. A, nie gadam z tobą, Korkni. Nie gadam z tobą. Ciebie, tobie nie przypomnę. Kochani, e, polecam zostawić łapkę w górę. Mm. Pamiętajcie. Donate na lepszy sprzęt, na komputer. E, będę bardzo wdzięczny za pomoc w tym przedsięwzięciu. Moje live wejdą na inny level na pewno wtedy. Nie będą wyrzucane. Aha. Oj tam. Oj tam, oj tam. Bądź milsza. A nie, kurde, jak się kasuj, to nie wiadomo, o co chodzi. Dobra. Kochani, e, zostawiamy łapkę, zostawiamy subka, zostawiamy wszystko. Oj. Ojejku, jaki nick w ogóle. Pol, Pola sto dziesięć sto. Jakieś starożytne konto sprzed miliona, miliarda lat X D. Co jest? Już takich kont nie można robić z tymi kropkami w ogóle. Od dawna. Co jest?
Mocne. Co to jest w ogóle? Dobra, Korni, nic nie piszę w ogóle. Patrz, jakie rzeczy jakieś starożytne ma ta typiara w ogóle. Co jest? Ma konto od dwa tysiące jedenastego roku. Lol. Szok. Szok. Bierze ślub. I o, jakie budki piękne, patrzcie. Jakie ładne buty. Jakie ładne budki ma. Piękne normalnie. Przepiękne. Ile mi w ogóle do levela brakuje? Mało. Ktoś polubił pokój w ogóle, dziękuję. Też za to. Jest mi się równoległe. Nie. Będę patrzeć co chwilę na O B S, żeby mnie przypadkiem nie wywaliło znowu. To się tak naprawdę... To jest takie okropne, tak tego nie lubię. Ojej. Oj. No cóż. Zobaczymy. Jutro ogólnie jest ostatni dzień, kiedy idę do szkoły. Elo. Hejka Ula, witam. Jutro jest ostatni dzień, kiedy idę do szkoły. Oficjalnie, więc... Od jutra zaczynam wakacje, <laughs> tak jakby, i no, live będą się pojawiać na pewno bardziej regularnie niż w czasie szkoły. Też e, zmiana trochę vibe'u będzie od września i też vibe będzie trochę inny, będę starać się częściej nagrywać live ogólnie. Bo jednak no powoli będziemy zaczynać wchodzić w ten dawny też ten, no, cykl, kiedyś też nagrywam dużo. Bardzo.
Nie będę w klasie maturalnej, to postaram się chociaż jednego live'a nagrać w tygodniu. Taki mam plan. Ale to jeszcze trochę, to za półtora roku jeszcze, więc spokojnie macie czas jeszcze, jeszcze, jeszcze dam radę. Więc no, ale... W sumie, za jakie półtora roku? Myślałem nad powrotem na M S P, ale nie wiem, spróbuj, Ula, myślę, że możesz wrócić. Że możesz po prostu wrócić. No to się wydaje trochę spokojnie, podkręcę ten kontent, tylko najpierw muszę na laptopa zebrać, więc na komputer. Kochani, każdy donate, każde wszystko idzie na laptopa, łapka w górę, nawet łapka w górę może pomóc. E, bo po prostu zwiększa zasięg live'a, więc będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki, bo nie da, nie, mam problemy w ogóle z prowadzeniem live'ów, a chciałbym, żeby te live'y były na wyższym poziomie w końcu. Dobra, Korti, ty piszesz jakieś dziwne rzeczy. E, próbuj, Ula, próbuj. Próbuj, spróbuj, może, może coś wyjdzie z tego dobrego, naprawdę, naprawdę. Będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę. Naprawdę. Nie robię tak ogólnie. No możesz sobie zrobić, tak, no nie wiem. Możesz spróbować. Nie zabraniam. Dobra, pieniądze. Hej. Hejka, co tam? W ogóle jestem ciekaw, czy mnie słychać dobrze. Dobra, muszę sobie tutaj iPada przesunąć. iPada mam, szkoda, że komputera jeszcze nie mam. Przez to nie było takie drogie właśnie. Mogłem sobie komputer. No ale już trudno, teraz gram na komputer oficjalnie i to jest smutne. Nie wywali, proszę mi mówić, bo tak nie powinno być. Te live'y powinny być cały czas. Masakra. Ma jedna wielka po prostu masakra. Nie? Co to jest? Będziemy walczyć, kochani, ze złymi osobami. No, dalej się z tym zgadzam. To był, to miałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Mm-hmm. Co to jest za artbook? Tego to ja w ogóle nie pamiętam. Czym? O kurde, to też moje artbooki. Mój stary artbook. siedemnaście, a już jest dwadzieścia dwa. Zmienimy. Zmieńmy, zmieńmy. Czcionkę też mogę zmienić. Czemu nie?
Mam... Ym... Mam panią Ola, bo to jest pani Ola chyba. Pamiętam, jakie dużo live'y było, że M S P teraz nie mogę oglądać. Eee, to znaczy, tak, powiem tak. Jestem. Tylko chodzi o to, że no, spadło M S P, ale można zawsze naprawić chociaż trochę. Nie jest, to nie jest wcale coś takiego, że nie da się tego zrobić. To jest trudne, okej, ale to nie jest niemożliwe. Wszystko jest możliwe, jak się chce. Tak uważam. Mimo że niektóre rzeczy bardzo trudne, ale da się to zrobić. Pewnym kosztem bardzo i pewnie to jest no, mało to jest prawdopodobne, ale nigdy niemożliwe. Więc trzeba walczyć. Trzeba walczyć. Walka to jest, to jest dobry pomysł, moim zdaniem. Moim zdaniem da się to zrobić. No, da się to... Da się to po prostu naprawić. Jakoś da. Więc ja się nie poddaję. Ja walczę. I chcę walczyć i chcę tutaj być. Chcę wrócić do tego. Pełną energią ponownie i po prostu pokazać, że się da. Da się to, da się zrobić to. Tylko pan Hubert M S P. Długo tutaj jestem na tym YouTubie. Na pewno. Bardzo długo i też pamiętam te wszystkie momenty, złe momenty, dobre i da się z tego wyjść. Dziękuję w ogóle za słupka. No to spróbuj, no. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Dobra. Kawiarnia. Kawiarenka.
Remedy. We don't need no miracle. I think we've seen it all. Just make the call. I'll come running over. We don't need no miracle. It's unconditional. Just make the call, and I'll be yours. I'll come running.